Dzień dobry, witam wszystkich. Pozdrawiam i zapraszam na film. Będę wysyłał kurierem dla Janusza B. 10 pierzaków i dwie pary lotowanych, z którymi kręcony był film. Pierzaki były wcześniej zarezerwowane przez innego hodowcę, ale ten jednak zrezygnował, jednak powiadomił mnie o tym. Trzy pary lotowanek były zarezerwowane przez innego hodowcę, ale ten nie raczy powiadomić mnie, że rezygnuje, wystarczył zwykły SMS. Ja do tego hodowcy nie dzwoniłem. Janusz B. nie targował się. Powiedział, że wszystkie bierze. Ja mu jednak powiedziałem, żeby tej pary gorszej nie brał ode mnie, bo nie pasują do tych gołębi. Pokazuję pierzaki, które będę wkładał za chwilę do pudełka. Tu są te dwie pary lotowanych. Pierzaki jak w klatce, jak się niesfornie zachowują. Pokazuję pierzaki, które będę wkładał do klatki. Do pudełka. Proszę bardzo, dobrze widać. Jasno na białym ogonie, bez kuperka, bez fartuszka. Taki miły gołąbek z takimi spinkami. Następnie mamy wyloteczkę, taką przeploteczkę bielutką. Proszę sobie zobaczyć. Brewka, oprawka czarna, czyściutkie gołąbki. To jest druga. Druga jasna na białym ogonie jest bez fartuszka. Proszę bardzo. Ogonek biały, czyściutkie gołąbki. Brewka też oprawka czarna, czyściutkie gołębie. Takie jakie były na filmie. To jest 3. To jest jasny na białym ogonie z takimi skówkami. Ten jest z fartuszkiem, samczyk. Taki gołąbek. Wyloteczka na jedno ciemne z boku. Proszę bardzo. Oprawka czarna. To są wszystkie pierzaki. 5, które wróciły z wycieczki. Teraz mamy wylocika samczyk. Ojej, na dwa ciemne. A się wyrywają, bo nie brane w ręce. Z takimi skówkami. Będzie pan Janusz B. oglądał filmy, to sobie porówna. Proszę, brewka, oprawka czarna. To jest 5.
Peróweczka bielutka, bielutka na żółtym dzióbku. Proszę bardzo, miły gołąbek. To są najlepsze gołębie z gołębnika. Co prawda jest tam kilka jeszcze zostawionych, ale proszę bardzo. Trzecia białogonka, tak jak mówiłem, trzy białogonki bez fartuszka z takimi skówkami. Ładujemy do pudełka. To jest 7. Tu mamy samczyka, perłowego wylocika na jedno ciemne piórko. Żółciutki dzióbek, miły samczyk, bielutki, proszę bardzo. I dziesiątą mamy wyloteczkę. Wyloteczkę po 3-6 białych w środku, po 3 ciemne z boku. Granatowe spineczki, opraweczka czarna, proszę bardzo. Też jest piżak, bielutki gołąbek, to jest 10. A teraz przejdziemy, bo tu mam wyszwance jeszcze. A jeszcze tutaj wyszwance pokażę, ale później o nich opowiem. Tu mamy samiczkę, wyszwanczkę, dzióbek biały, opraweczka. To są para parzystych pierzaków. I samczyk taki jest, ogonek tak, czyściutki. Majtek nie ma, tu nic nie ma, pod skrzydełkami też nic nie ma. To jest para tych wyszwancy czarnych, czyli jest 12. A teraz przejdziemy do pary parzystych, dwóch par parzystych lotowanych. Teraz mamy białogonkę lotowaną, samiczka. Wkładam ją do pudełeczka. Jest w parze z tym samczykiem czerwone skówki lotowanych przez 3 lata. Zawsze dawał radę. Wracam na drugi dzień nawet sam. Sam był lotowany. Gołąbek ten chodzi sam indywidualnie i siada sam, kiedy mu się podoba. Nie zwraca uwagi na inne gołębie. I mamy tu teraz drugą parę lotowanych, o których też troszeczkę powiem. To jest jasna na białym ogonie, jak widać, bez fartuszka, z czarną obrączką. Obrączki te zakładałem tam stare. Bielutka, bielutki gołąbek.
Ona jest w parze z tym jasnym. Ona jest w parze obrączka żółta z tym jasnym na ciemnym ogonie. Natomiast ten gołąbek to jest bardzo wyjątkowy. Cała ta para, ta białogonka z czarną obrączką i ten jasny z żółtą obrączką były łapane w 2017 roku na Młodzianowie, jak były pierzakami. Dziękuję temu hodowcy, który dał mi je wykupić. Natomiast jasny ten jest lotowany przez 3 lata. Pierwsze lotowanie w 2020 roku, jak lotowałem gołębie, trafiły na burzę. Gołąbek ten mi przyszedł na trzeci dzień i 3 lata daje radę. Prowadzi ta para ostatnia ładne wyloty, jasne na białych ogonach. Jasne na białych ogonach, wyloty po jednym ciemnym. Pan Janusz B. chciał nabyć ode mnie parę czarnych wyszwancy. Czarnych. Mówiłem mu, że mam, ale zostawiłem dla siebie. I po prostu nie mam ich do wydania. Hodowca ten nie targował się ze mną o cenę gołębi. Postanowiłem w prezencie, za to, że się nie targował, za gratis wysłać mu tych parę wyszwancy czarnych pierzaków, które tu zapakowałem. Pan Janusz to bardzo porządny człowiek, wspaniały gość, miłośnik gołębi. Chciałbym też, żeby był zadowolony z moich gołębi. Myślę, że powinien być zadowolony, także będę wysyłał mu takie gołąbki, jakie były na filmie. Może sobie tam po prostu rzucić okiem, porównać, jakie były pod siatą. Ja mówiłem, z jakimi spinkami, jakie gołębie są. Chciałbym, żeby każdy w ogóle, jak kupuje ode mnie gołębie, był zadowolony. I ze mną też, jak na targu, jak ja komentuję filmy i mówię, na targu się ludzie targują, ale ze mną też można negocjować cenę. Ja wolę, żeby był klient zadowolony, ja może mniej, <laughs> ale jak mówię, klient ma zawsze rację. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. I za chwilę będą tutaj przykrywka będzie zapakowana i gołębki dzisiaj będą wysyłane do Janusza B., którego jeszcze raz serdecznie pozdrawiam, i jego mamę. Także panie Januszu, ma pan to, co jest, na pewno na 100% będzie. Także jeszcze raz pozdrawiam wszystkich fanów, dziękuję za oglądanie filmu. Hejka.